Opieka przedporodowa jest opieką, jaką otrzymujesz od pracowników służby zdrowia podczas ciąży. Jest ona czasami nazywana opieką w czasie ciąży lub opieką położniczą. Otrzymasz propozycję wizyt u położnej lub czasami u lekarza specjalizującego się w prowadzeniu ciąży i porodzie, położnik. Wchodzi ona w skład usług świadczonych w ramach systemu opieki zdrowotnej NHS, National Health Service. Należy jak najszybciej rozpocząć opiekę przedporodową, gdy tylko się dowiesz, że jesteś w ciąży. Możesz to zrobić, kontaktując się z położną lub lokalną przychodnią. Położna zapewniająca opiekę przedporodową sprawdzi Twój stan zdrowia oraz zdrowie Twojego dziecka, przekaże Ci przydatne informacje pomocne w prawidłowym rozwoju ciąży, w tym porady dotyczące zdrowego odżywiania i ćwiczeń, omówi możliwości dotyczące opieki w czasie ciąży, porodu i przy narodzinach dziecka, odpowie na wszelkie pytania. Wszystkim przyszłym mamom w Anglii przysługują dwa badania ultrasonograficzne USG w trakcie ciąży. W okresach od 8 do 14 tygodnia i od 18 do 21 tygodnia. Dzięki nim można sprawdzić i ocenić rozwój oraz samopoczucie Twoje i Twojego dziecka. Badanie USG obejmuje kontrolę płodu pod kątem zespołu Downa oraz innych wad wrodzonych, określenie przybliżonego terminu porodu, kontrolę płodu pod kątem nieprawidłowej budowy ciała. Niektórym kobietom mogą być proponowane dodatkowe badania USG w zależności od stanu zdrowia i rozwoju ciąży. Otrzymasz także propozycję przeprowadzenia kilku badań krwi. Niektóre są proponowane wszystkim kobietom, natomiast inne są oferowane tylko wtedy, gdy istnieje ryzyko wystąpienia konkretnej infekcji lub schorzenia. Obejmują one badania przesiewowe w kierunku kiły, HIV, zapalenia wątroby typu B, niedokrwistości sierpowatokrwinkowej, talasemii oraz zespołu Downa. Zostanie także sprawdzona Twoja grupa krwi oraz poziomy żelaza. Otrzymasz również ofertę zajęć przedporodowych, w tym warsztatów karmienia piersią. Może zajść potrzeba wcześniejszej rezerwacji. Poproś zatem położną o rozkład zajęć w Twojej okolicy. Jeśli spodziewasz się pierwszego dziecka, będziesz mieć maksymalnie 10 wizyt przedporodowych. Przy kolejnej ciąży przysługuje około 7 wizyt, ale czasami może być ich więcej. Dotyczy to przykładowo sytuacji, gdy przechodzisz jakąś chorobę lub masz utrzymujące się problemy zdrowotne, takie jak cukrzyca, epilepsja lub problemy psychiczne. Na początku ciąży położna lub lekarz dostarczy Ci pisemne informacje o liczbie wizyt, ich miejscu i terminach. Niektóre z tych informacji mogą być udostępniane online. Powinnaś mieć możliwość omówienia z nimi harmonogramu spotkań przedporodowych. Jeśli nie możesz odbyć umówionej wizyty, poinformuj o tym klinikę lub położną, aby ustawić nowy termin.
Wizyty przedporodowe są dobrą okazją do poinformowania położnej lub lekarza o trudnej sytuacji lub potrzebie uzyskania dodatkowej pomocy. Może to być spowodowane trudnościami językowymi, problemami psychicznymi lub brakiem poczucia bezpieczeństwa z dowolnego powodu, np. wynikającym z przemocy domowej. Od około 24 tygodnia ciąży wizyty przedporodowe zwykle stają się częstsze. Jeśli jednak ciąża nie jest skomplikowana i dobrze się czujesz, nie musisz przychodzić na wizyty tak często jak osoba, która wymaga większej kontroli. Późniejsze wizyty trwają około 15 minut, w zależności od indywidualnych potrzeb. Będą one obejmować sprawdzenie Twojego samopoczucia, przeprowadzenie badania moczu i kontrolę ciśnienia krwi, dotykowe badanie brzucha, podbrzusza w celu sprawdzenia ułożenia dziecka, pomiar wielkości macicy w celu sprawdzenia rozwoju dziecka, sprawdzenie ruchów płodu, wysłuchanie bicia serca dziecka, jeśli masz takie życzenie. Możesz także zadawać pytania lub rozmawiać o wszystkim, co cię martwi. Powinnaś także otrzymać informacje na temat opracowania osobistego planu porodu, przygotowania do porodu i narodzin, tego, jak stwierdzić, czy poród się rozpoczął, co robić w przypadku, gdy masz obawy lub poród się spóźnia, smutku poporodowego, po angielsku baby blues i depresji poporodowej, karmienia niemowlęcia, witaminy K podawanej w celu zapobiegania niedoborowi witaminy K u niemowlęcia, testów przesiewowych dla noworodków, dbania o siebie i swoje nowonarodzone dziecko. Śledzenie ruchów dziecka. Na każdym etapie ciąży, jeśli ruchy dziecka stają się mniej częstsze, zwalniają lub ustają, tak zwane zmniejszenie ruchów płodu, natychmiast skontaktuj się ze swoją położną lub szpitalnym oddziałem położniczym. Otrzymasz propozycję przeprowadzenia oceny stanu zdrowia dziecka w szpitalu, które może obejmować badanie ultrasonograficzne USG w przypadku, gdy lekarze lub położne mają obawy co do tego, jak dziecko rośnie i się rozwija.